Ślub Gerarda i Iwony z Sanatorium Miłości. Zamek i zabytkowa limuzyna. Iwona Mazurkiewicz i Gerard Makosz powiedzieć sobie tak na zamku w Niepołomicach. To szczególne miejsce dla pary, tam zaręczyli się podczas urodzinowej imprezy w 2021 roku. Seniorzy, którzy poznali się w drugiej edycji programu Sanatorium Miłości, mieli też tam wesele. Zdjęcia ze ślubu Gerarda i Iwony pojawiły się na profilach Sanatorium Miłości i Pytania na śniadanie. Fotografiami nowożeńców pochwaliła się także Marta Manowska, która gościła na ceremonii. Na weselu bawiła się najbliższa rodzina i przyjaciele, łącznie 70 osób. Wśród gości nie zabrakło kolegów z planu, Steni, Halinki i Wojtka. Świadkami na ślubie były dzieci zakochanych, córka Gerarda i syn Iwony. Chcemy, żeby to było bardzo ciepłe, rodzinne, przyjacielskie spotkanie, mówiła Iwona Mazurkiewicz. Para młoda na swój ślub przyjechała zabytkowym kabrioletem. Jestem dziś najszczęśliwsza na świecie, bo oni są dziś najszczęśliwsi. Najkochańsi Iwona Gerard, napisała Marta Manowska, prowadząca Sanatorium Miłości. Menu weselne pełne dziczyzny i znakomity DJ. Uwielbiamy oboje tańczyć, dlatego kwestia muzyki również była dla nas bardzo ważna, zapewniała Iwona, po czym dodała, że znaleźli znakomitego DJ, który spełnia całkowicie ich wymagania. Na stołach ma być na bogato, seniorzy wybrali menu, w którym przeważać będą dania z dziczyzny, tradycyjne, polskie. Nie zabraknie klasycznego rosołu, ale z dodatkiem pierożków, a nie makaronu. Smakowicie zapowiada się także kaczka z gruszkami.